Cześć, nazywam się Justyna Broniecka i witam Cię w naszych mediach Zus To Nie Mus. Zus To Nie Mus to miejsce, gdzie uczymy przedsiębiorców legalnie płacić niższe podatki i właśnie dlatego dzisiaj temat związany z IP Boxem. IP Box został wdrożony do naszych przepisów prawnych od 2019 roku, więc jest to stosunkowo nowa ulga, która powoduje też sporo zamieszania, sporo takich rozwiązań dziwnych, niesłychanych ze strony Urzędu Skarbowego. Na szczęście z roku na rok, z uwagi na to, że jest skierowana między innymi do branży IT, która jest bardzo otwarta na wszelkiego rodzaju innowacje, na szczęście urzędy skarbowe też już nie traktują tego jako zło konieczne, przestało to być tak futurystyczne jak w roku 2019 czy 2020. Natomiast o co z tą ulgą chodzi? Ulga IP Box jakby powoduje, że możecie opłacać 5% wielkość podatku, czyli zamiast na przykład w spółce 9% podatku możesz opłacać 5%. Jako osoba, która prowadzi działalność gospodarczą, zamiast 19% opłacasz 5%. Więc wydaje się to być bardzo, bardzo korzystne. Natomiast skorzystanie z tego wywołuje w ludziach takie dreszcze. Zastanawiałem się, o co w tym wszystkim chodzi. Będziemy o tym opowiadać w kolejnych odcinkach. Natomiast patrząc na to, czym jest ten IP Box, to mamy tam cały zestaw jakby czynności, które mają poszczególne IP, dotyczą najczęściej patentów, właśnie prawa własności do systemów komputerowych czy programów komputerowych, prawa do licencji różnego typu. I okazuje się, że jeżeli uzyskujemy przychody z takich źródeł, to możemy obniżać sobie podatek do 5%. Natomiast samo obniżenie podatku nie powoduje, że zmienia nam się forma rozliczenia. Czyli jeżeli prowadzicie działalność gospodarczą i jesteście na przykład na podatku liniowym, to nadal jesteście na podatku liniowym, tylko od części swoich dochodów zamiast 19% zapłacicie 5%. Więc tutaj bardzo mocno obniża się wysokość podatku, natomiast nie obniża się w żaden sposób obciążenie ZUS-owe. Więc nadal będziecie musieli opłacać ZUS zgodnie z aktualnym stanem prawnym. Wiadomo, że w roku 2022 mamy sporo zamieszania. Na dzień, w którym nagrywamy ten film, czyli ostatnie dni kwietnia, nadal opłacamy 4,9 od dochodu, przy czym już nowszy ład podobno będzie to zmieniał, więc zobaczymy, co nam przyniosą najbliższe miesiące. Tak czy owak, samo posiadanie, czy też możliwość skorzystania z IP Boxa nie powoduje zmiany formy rozliczenia, więc tylko i wyłącznie zmienia Wam się procent podatku, który trzeba zapłacić do Urzędu Skarbowego. Jeżeli jesteście ciekawi, w jaki sposób rozliczyć IP Boxa, kto to może robić, to zapraszam Was już do kolejnego odcinka.